Od razu dopowiadają sobie historię, jaką to tworzy w ich głowach, że pewnie jestem biedny, smutny, pokrzywdzony i niczego nie mogę w życiu osiągnąć, a tak totalnie nie jest. Cześć, jestem Piotrek. Na co dzień zajmuję się marketingiem oraz uprawianiem bardzo dużej ilości sportu. Obecnie się przygotowuję do swojego pierwszego triatlonu. E, również na co dzień opiekuję się swoim psem Zbyszkiem. Chciałbym, żeby na co dzień ludzie nie postrzegali mnie przez pryzmat mojej niepełnosprawności, tylko tylko kim jestem. Myślę, że warto pokazywać ludzi z niepełnosprawnością nie tylko w roli bycia niepełnosprawnym, ale tym, kim e, ci ludzie tak naprawdę są. I myślę, że część tego problemu, który jest w społeczeństwie, wynika z tego, że zazwyczaj ludzie nie widzą nas, a jak już dostrzegą nas na ulicy, to postrzegają nas tylko przez taki jeden pryzmat tego, co widzą na pierwszy rzut oka. Myślę, że ta kampania jest w stanie uchwycić po prostu to, jakimi jesteśmy ludźmi i pokazać społeczeństwu, że ten pierwsze spojrzenie nie jest najważniejsze.